Dzień dobry. Oto nowy i jeden na dziś odcinek na drodze, a między innymi nowy Polestar jeden K, Mercedes E sześćdziesiąt trzy Wagon i Sedan, Kia Stinger Facelifting oraz nowy Hyundai Elantra. Zaczynamy. Oto koncepcyjny, a zarazem dziwno-futurystyczny Polestar jeden K. Auto wyposażone w reflektory L E D ze światłami do jazdy dziennej. Auto zaprojektowano z myślą o wyścigach RoboRace. Tył ma masywny dyfuzor i światła L E D. Polestar jeden K jest napędzany napędem elektrycznym. Mercedes na rok dwa tysiące dwudziesty pokaże odświeżoną gamę klasy E w opcjonalnych wersjach A M G, wagon i sedan. Auta otrzymają nową i całkowicie inną atrapę chłodnicy od Panamericana. Nowe przednie lampy L E D, zderzaki z tyłu, nowe tylnie światła i dyfuzor, wewnątrz sportowa kierownica i najnowszy system M B U X. Co pod maską? Zapewnia czterolitrowy silnik V osiem podwójnie doładowany o mocy sześciuset trzech koni mechanicznych. Kia Stinger zadebiutowała w dwa tysiące siedemnastym roku. Do tej pory auto pre-, prezentuje się ciekawie. W tym roku nadejdzie lifting. Zmianami będą zderzaki, nowa atrapa chłodnicy, nowe reflektory i zderzak z tyłu lampy i zderzak. Kokpit dostanie cyfrowe zegary i większy ekran. Do gamy silników trafią hybrydy typu plug-in. Obecny Hyundai Elantra zadebiutował w dwa tysiące szesnastym roku, a w dwa tysiące dziewiętnastym przeszedł lifting. W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego roku poznamy kolejną generację, a to ma być większe i przestronniejsze. Gama składa się będzie z nowych jednostek benzynowych plus hybrydy. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro lub w niedzielę. Hej!